Mamy połowę września a, i chyba czas na to, aby poświęcić czas, jak dla mnie chyba najbardziej wdzięcznemu krzewowi na działce. Temu, któremu no, moim zdaniem warto poświęcić uwagę, dlatego że jest po prostu niesamowicie wdzięczny, ale też bardzo smaczny. Na mojej działce generalnie trzy chyba takie, trzy takie diamenciki, jeśli chodzi o, o pielęgnację, tym, którym warto poświęcić uwagę. No to na pierwszym miejscu niewątpliwie jest borówka amerykańska i mam w sumie tutaj około dwudziestu krzaków, jakieś siedem osiem odmian najróżniejszych. Są perełki, są też takie, które są bardzo duże, są bardzo słodkie, ale są też wyjątkowe, więc różne. Może przy okazji też opowiem powiem kilka słów na ich temat. Natomiast dzisiaj no, jesień przybliża się dużymi krokami. I teraz tak jak, tak jak w tym roku, chociaż te krzewy są no, bardzo młode, bo w tej chwili mija, e, kiedy będzie mijał? W październiku, w październiku, pod koniec października, jak je, jak je sadziłem trzy lata temu, więc mają niecałe trzy lata, jak tutaj są posadzone. E, I, i ten rok był niewątpliwie już wyjątkowy, bo w tamtym roku tylko popróbowaliśmy, a w tym roku naprawdę już podjęli, podje, po, pojedliśmy borówki, chociaż te krzewy są jeszcze małe, ale owocowały niesamowicie. I tutaj zobaczcie też kilka takich ujęć z momentu, kiedy one owocowały. No, a wracając do, a wracając do jesiennych zabiegów, no bo zależy mi na tym, żeby w przyszłym roku one owocowały jeszcze lepiej. Zresztą puściły sporo nowych pędów, młodych pędów, rozgałęziły się. Więc czas rozpocząć tą pielęgnację przygotowującą ich do tego, bo tak naprawdę teraz, na jesieni już jest moment, aby pracować nad tym, jak będą owocowały w przyszłym roku. I my teraz, jeżeli teraz poświęcimy czas, poświęcimy im uwagę, to możemy być przekonani, że ten plon po prostu zwielokrotnimy dzięki, dzięki odpowiednim zabiegom. No i ja też tak, tak do tego podchodzę. Dostarczenie im odpowiedniego pożywienia, tak żeby one z jednej strony przygotowały się do ziemi, do zimy, żeby się zadrzewiły, czyli żeby stwardniały te łodygi, tak jak tutaj poprzednie, żeby system korzeniowy został rozbudowany, żeby wykształciły już to, co w przyszłości będzie kwiatami, czyli całe te kwiatostany, one teraz będą wytwarzały pąki, już będą się przygotowywały do tego. No i teraz dzisiaj jest czas na to, żeby, żeby podjąć zabiegi, aby to było później jak najbardziej obfite, czyli żeby zamiast na przykład na, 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 na jednym gronie było kilka borówek, to żeby było ich kilkanaście, żeby zamiast na jednym krzewie było ich kilogram, to żeby ich było kilka kilogramów. I o to tak naprawdę, i o to tak naprawdę chodzi. W tym roku naprawdę te, zresztą zobaczycie w filmikach, te, te krzewy były po prostu zasypane, nie? Zasypane. Niesamowicie. I tutaj na przykład Chandlery, no to w ogóle miałem takie wielkości pięciozłotówek te Chandlery i to tak obsypane, mimo że, mimo że pierwszego kwietnia przemarzły, część kwiatów też tych szczytowych po prostu opadła, przemarzła, zbrązowiała, to, to, to co pozostało, to była ich taka piękna obfitość i no i przetrzymaliśmy je, chociaż konkurowaliśmy, szczególnie tutaj sójki nasze, takie powiedzmy sobie przyjaciółki, znaczy one lubią nas bardzo i, i lubią przylatywać sobie i tutaj e, dziobać te, e, dziobać nam truskawki, dziobać nam borówki, ale też mamy takie ptaszki mniejsze, typu tam powiedzmy sobie kopciuszki, e, pleszki. To przylatuje, słuchajcie, i no i mm, problem jest taki, że one widzą coś atrakcyjnego dla nich i dziobią, ranią te, te borówki, one albo je zrzucają i po prostu <laughs> jest taki okres czasu, gdzie, gdzie po prostu te ptaki robią sporo szkody, ale pomimo i tak tego wszystkiego uważam, że warto borówkę przetrzymać dłużej, bo kiedy ona stanie się nie już taka fioletowa, taką jak najczęściej możemy kupować, ale jeszcze przetrzymamy ją jeszcze ten moment dłużej, aż ona stanie się taka granatowa, prawie czarna. Wtedy dopiero wybornie smakuje. Naciągnie tego słońca, tej słodyczy, pełni smaku. No to, no dobra, trochę się rozbujałem z tym, bo miałem mówić o tym, jak, jak przygotować yy, krzewy. Więc e, według mnie jest kilka takich ważnych elementów. Pierwszy, niezbędny zabieg to dostarczenie odpowiednich minerałów, teraz jesiennych, do tego, żeby z jednej strony się ukorzeniły, a właśnie z drugiej stwardniały i przygotowały się już, i przygotowały się już na zimę. I do tego w dwóch formach. Albo w formie takiego jesiennego, takiego jesiennego nawozu. On skoncentrowany jest na tym, że ma przede wszystkim opiera się na dwóch składnikach, czyli potas i fosfor. I to są dwa elementy, które musimy dostarczyć borówkom. Teraz właśnie w połowie września, który warto zrobić, to dostarczyć im właśnie potasu i fosforu, dostarczając każdemu krzewowi odpowiednią ilość i przemieszając to razem z podłożem, żeby on po prostu sobie tam zaczął się rozpuszczać. Później wieczorkiem jeszcze to, jeszcze to podlejemy. I to można powiedzieć, to tutaj cały ten, tak jak mu korzenie sięgają, ja mam przygotowany taki mniej więcej osiemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów pod każdy krzew, który jest wypełniony tutaj, e, e, wypełniony torfem zmieszanym z ziemią, zmieszanym z korą. To jest pierwszy element, czyli tutaj uzupełniam potas i fosfor. Taki uniwersalny, jesienny, e, jesienny nawóz. To jest pierwsza sprawa. Drugi zabieg to zabieg, który przygotowuje mi borówkę do tego, żeby ona jak najlepiej poradziła sobie w zimie. Czyli przygotowuję ją na ten trudny dla niej okres, okres zimy, ale z drugiej strony teraz już pobudzi ją do tego, żeby właśnie wykształciła pędy, kwiatostany, pąki kwiatowe przyszłe. Czyli to wszystko, co sprawi, że w przyszłym roku ona zasypie mi się kwiatami, a później będzie pod ciężarem borówki po prostu uginała się, uginała się jak tylko może. Co to takiego? To dwa składniki. I tutaj <laughs> też pozwoliłem sobie kupić trochę większy. Nie wiem, czy widać, to jest cynkobor, czyli cynk i bor. I wystarczy niewielka ilość, którą rozpuścimy w wodzie i później poprzez oprysk dolistny podajemy roślinie i przygotowujemy ją. Ja stosuję dwa takie zabiegi. Jeden teraz właśnie, kiedy, e, kiedy roślina będzie przygotowywała się już do tego okresu zimowania, ale przede wszystkim też będzie wykształcała mi e, przyszłe owoce, <laughs> czyli pąki, pąki kwiatowe zaczną się, zaczną się pojawiać. E, I drugi później, w momencie, kiedy pojawią się dni ciepłe, te pierwsze dni wiosenne, ciepłe, kiedy roślina zacznie pobudzać się do życia, kiedy jeszcze może nie rozwinie kwiat, liści, ale wtedy też podam jej też oprysk właśnie z cynku z borem, dlatego że przygotuję ją. Z jednej strony pomogę jej dalej się rozwijać, ale z drugiej strony też przygotuję to ją na ewentualne przymrozki, bo jak wiecie, ostatnio rok w rok regularnie pojawiają się przymrozki. Borówka nie jest jakoś cudownie uodporniona na przymrozki, a można powiedzieć nawet jest rośliną bardzo wrażliwą na, na przymrozki. Więc e, mm, oprysk z cynkoboru niewątpliwie pomoże jej i przygotuje ją też na, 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 ten, e, na ten moment. To, to te zabiegi, które ja planuję zrobić. Teraz dwie jeszcze rzeczy, o których chciałem wspomnieć, które pojawiają się też, jeśli chodzi o wspieranie borówki i tak dalej. Pierwsza to jest związana z, nie wiem, czy tutaj widać, ale chodzi o, o, o mączkę bazaltową. Mączka bazaltowa. Cudowna sprawa. Po prostu coś niesamowitego. E, zawiera taką ilość pierwiastków, nie wiem, chyba ze czterdzieści różnego rodzaju mikroelementów i w sobie ma ogromną bombę mikroelementową i naprawdę wspiera później rozwój roślin i ich wzrost i w ogóle plonowanie i tak dalej. Uzupełnia pierwiastki w glebie. I to jest istotne, ale jest jeden czynnik, który trzeba wziąć pod uwagę. Szczególnie jeśli dawkujemy ją, chcemy ją dawkować właśnie przed pod rośliny, które są kwasolubne, które lubią odczyn ziemi kwaśny, tak jak borówki, hortensje i tak dalej.
Mączka bazaltowa ma bardzo wysoki odczyn zasadowy. I teraz mm, widzę czasami, że ktoś poleca, żeby podsypywać, e, podsypywać borówki. E, wstrzemięźliwy jestem co do tego. Powiem Wam dlaczego. No właśnie ze względu na ten odczyn zasadowy. Prze-, przedobrzenie sprawi, że gleba straci swoją kwasowość. A jak straci swoją kwasowość, no to borówka przestanie wypu-, wypuszczać pędy, przestanie się rozwijać. Ona musi mieć kwaśną, musi mieć kwaśne podłoże. I teraz jeżeli ktoś już zdecyduje się na to, no to w momencie, kiedy naprawdę ma zadbaną jakąś bardzo mocną glebę, a na przykład mocna, mocno kwaśna gleba, będzie widać, że roślina się bardzo pięknie też rozwija. Puszcza mnóstwo pędów, więc, ale to w naprawdę w niewielkiej ilości, w takiej ilości dosłownie pod tą, no jakbym miał tutaj zastosować u siebie, to zrobiłbym to w ten sposób, że przy, przy takiej roślinie naprawdę odrobinę, yy, odrobinkę, tylko i wyłącznie odrobinę, żeby tego nie odkwasić. Zaledwie, no gramy, gramy. Yy, mączka bazaltowa jest o tyle fajna, że bardzo długo się uwalnia. Uwalnia się bardzo powoli, więc ten proces będzie długo trwał. Natomiast musimy być bardzo wstrzemięźliwi, jeśli chodzi o, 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 o to, żeby nie odkwasić sobie po prostu ziemi, nie? Żeby uzupełniając jedno, w jeden sposób nie zaszkodzić, nie zaszkodzić borówkom, więc tutaj naprawdę wstrzemięźliwość. Moje borówki, akurat ta nie, puszcz, nie puszcza w tym roku, tutaj żadnego pędu mi nie puściło, ale generalnie no mam aż za dużo pędów, więc tutaj mam naprawdę zadbaną dobrze ziemię. Tutaj widzę, że przy kolejnej to chyba z pięć jest nowych, więc będę musiał ją mocno przycinać, bo już po prostu w przyszłym roku mi nie będzie w stanie wykarmić aż takiej, aż takiej ilości. Zresztą zobaczcie sami. Zobaczmy. Wezmę tylko przestawię. Zobaczcie sami, ile nowych, młodych pędów, które wychodzą, które wychodzą tutaj, nie? Jak się przyjrzymy, to mamy tak o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć młodych pędów, nie? No to, to jest, a tutaj ile ma jeszcze starych? Raz, dwa, trzy. Ona już ma po prostu za dużo, więc będzie ją czekało cięcie. Nawet nie wiem, czy te najstarsze elementy, te najstarsze gałązki nie przytnę już nawet teraz jesienią, żeby one nie zabierały jej energii. A resztę, a resztę cięcia wiosną oczywiście. Wiosną na przełomie lutego i marca to najlepszy, najlepsza pora, żeby boróweczkę przyciąć. Ok. Teraz w drugą stronę, czyli co zrobić, jeżeli borówki w ogóle mi się nie rozwijają, czyli najprawdopodobniej no pierwszą rzeczą, która mogłaby na to wpływać, to znaczy, że ziemia jest po prostu nieodpowiednia, jest zbyt mało kwaśna. No i można ją zakwaszać wtedy w różny sposób, w naturalny sposób, czyli po prostu zrobić coś takiego, Ja też od czasu do czasu dosypuję, czyli na przykład uzupełnić korę. Dać jej odpowiednią ilość kory, żeby ona tutaj razem z opadami się ta ziemia po prostu zmieszać to trochę, żeby ona się po prostu naturalnie zakwaszała. To taki proces, można powiedzieć, dość wolny, ale bardzo naturalny i bardzo pozytywny. E, jest jeszcze jeden sposób, może jest więcej, ale ja o tym, o tym drugim też wspomnę. To zakwaszacz glebowy. A więc żel taki, który pomaga w zakwaszaniu, w zakwaszaniu gleby. I teraz sposób jest bardzo prosty opisany tutaj, jeśli chodzi o ten żel. Jest nakrętka, a więc taką nakręteczkę jak my tutaj mamy, pyk, dziesięć mililitrów w tej nakrętce jest. Więc i tu jest tak, napisane tak. W celu obniżenia pH o jedną jednostkę, czyli na przykład załóżmy, że mamy, nie wiem, mamy pH sześć. Chcemy obniżyć o jedną jednostkę. Żeby obniżyć o jedną jednostkę, a ziemię mamy piaszczystą na przykład, to wystarczy jedną nakrętkę taką rozmieszać w dziesięciu litrach wody, a następnie podlać, podlać roślinę. Natomiast jeśli mamy na przykład ciężkie gleby, czyli jeszcze bardziej wymagające, no to jest tutaj napisane, że w, taki, w takim przypadku dwie nakrętki. Dwie nakrętki, aby obniżyć o jedną jednostkę pH w danej glebie. No i, i dziesięć litrów. Nie? I teraz popodlewać swoje, swoje krzewy. osiemset gram w jednym litrze roztworu, czyli w takiej ilości osiemset gram aż jest siarki. E, umożliwia to efektywne jej wykorzystanie przez rośliny nawet powyżej siedemdziesięciu pięciu procent. A więc producent bardzo, bardzo zachwala i twierdzi, że to jest bardzo, bardzo skuteczny preparat. Więc jeśli macie problemy z kwasowością ziemi, warto też nabyć, no nawet takie proste są urządzenia, ja też mam do mierzenia sobie kwasowości ziemi, pyk, sprawdzić, jaki mam odczyn, odczyn ziemi, czy, czy właśnie to nie jest przyczyną tego, że, że moje borówki nie rosną, nie? Moje na szczęście pięknie rosną, pięknie owocują, jestem z nich bardzo zadowolony. No i jeszcze jedna rzecz je czeka, taka, którą też wykorzystuję. To tutaj Wam pokażę. Tutaj jest. Mam kilka taczek, takich y, ściętych gałęzi z igliwiem. Gałęzi oczywiście iglastych, w tym przypadku sosnowych. I ja sobie teraz rozdrobnię. One już ponad rok leżą, więc, bo, bo takie świeże mogłyby odkwaśnić ziemię, a takie, które już są trochę takie jakby przekompostowane, przeleżane, no to one właśnie też przyczynią się i dodatkowo wspomogą to, żeby, żeby gleba była jeszcze bardziej kwaśna.